Dzień dobry, nazywam się Marcin Wydrzyński, jestem współtwórcą konkursu Międzynarodowe Biennale Grafiki w Łodzi. Tworzyłem ten konkurs parę lat temu z kolegą ze studiów Sebastianem Grochockim. Pomysłem do rozpoczęcia pracy było popularyzowanie grafiki wśród odbiorców, czy mieszkańców Łodzi, jak, jak i w Polsce. Pierwsza edycja odbyła się w dwa tysiące szesnastym roku. Zgłosiło się do tej edycji ponad pięciuset sześćdziesięciu artystów z ponad pięćdziesięciu krajów, więc to było dla nas olbrzymie zaskoczenie, że przy-, za pierwszym razem już mieliśmy tak bardzo duże zainteresowanie. E, prace właściwie prezentowały cały zakres sztuki graficznej, jaką można poznać na Akademii, wliczając to różnie, również techniki nowoczesne, komputerowe. Istotne od samego początku było dla nas, aby skompletować jury, które miałoby pewien obiektywny pogląd na cały konkurs. I w, w, w skład jury wchodzili i, i artyści, i historycy sztuki, i dzia-, działający arty-, artyści młodego pokolenia, starszego pokolenia, żeby mimo wszystko te dwa spojrzenia wiekowe były obecne w, w jury. Pierwsza edycja była bardzo równa pod względem, e, jakby obecności uczestników z poszczególnych krajów. E, oczywiście reprezentacje narodowe, e, które się wyróżniały, to oczywiście była Polska, ponieważ lokalnie zawsze tych uczestników z danego kraju jest najwięcej, e, a w następ-, w następnej kolejności mieliśmy najwięcej zgłoszeń z Azji i co nas bardzo cieszy, z Tajlandii, która jest niezwykle silną, e, silnym środowiskiem graficznym. Natomiast, e, druga edycja, no to, to już mo-, już był zasyp, zupełnie przez nas niespodziewany zasyp prac z Chin. Tych prac było ogólnie około trzystu. Na, na wystawie pokazało się ich prawdopodobnie około połowy, ze stu dwudziestu, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt prac samych chińskich. E, to na bardzo wysokim poziomie. Dla nas bardzo interesujące jest to, że po tych kilku latach udało się nawiązać współpracę z pewnym Stowarzyszeniem, które zrzesza artystów chińskich. Przez to możemy liczyć na to, że zainteresowanie konkursem łódzkim tam w Chinach będzie tylko i wyłącznie rósł. Natomiast warto jeszcze podkreślić, że poza tymi Chinami i tą olbrzymią falą tych prac chińskich do naszego konkursu zgłaszają się co edycję ludzie z każdego najdalszego rejonu świata. Belize, R P A oczywiście, Malezja, Nowa Zelandia, krańce Ameryki Południowej. Część zdarza się, że parę osób przyjeżdżało na otwarcie wystawy, oglądać swoje prace tutaj w Łodzi. Obecność w muzeum, w muzeum tutaj fabryki dla nich była też olbrzymim szokiem i, i ciekawym doświadczeniem i oglądanie tych maszyn włókienniczych i pracuj-, nadal pracujących. Więc z tego byli ogromnie zadowoleni. Chciałbym powiedzieć kilka słów na temat samych prac, które możemy oglądać. Tutaj na, na wystawie w Muzeum Fabryki, którą omawiamy, mamy pracę z dwóch edycji. Właściwie z kolekcji, która jest stworzona od dwa tysiące czternastego, dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pokazujemy pracę właściwie tylko technik tradycyjnych, natomiast to, to tylko trzeba brać w nawias, ponieważ są to prace wykonane w bar, na bardzo wysokim poziomie, więc dla każdej osoby, która się z grafiką zetknęła, będzie to na pewno olbrzymia przyjemność oglądać coś, co jest wykonane w bardzo dobry sposób i w technikach, które nieczęsto są spotykane. Natomiast dla osoby, która z grafiką się nie zetknęła, no to będzie to coś zupełnie niesamowitego, tak, tak liczę coś takiego, a przynajmniej ta wystawa będzie powodem, aby zgłębić dalej to, czym jest grafika artystyczna. W Biennale nasze wystawy obie spośród tych kilkuset prac, które pokazywaliśmy, zawsze bardzo silną rolę odgrywały tam prace, które były wykonane w bardzo starych technikach szlachetnych, o których się mówi techniki szlachetne, które mają setki lat, więc to są drzeworyty, japońskie drzeworyty, o których się mówi, że są jako jedne z najlepszych na, na świecie. Zawsze ta maestria wykonania wycięcia drzeworytu japońskiego jest czymś niesamowitym. Czy w Biennale obecne są prace wykonywane w technikach nowoczesnych? Oczywiście tak. Nie, nie chcieliśmy ograniczać arty-, artystów pod tym względem technicznym. Dopuszczamy prace wykonane w technikach nowoczesnych, czyli komputerowo, czy fotografia jakaś obrabiana, czy grafika wykonana czy malowana w programach komputerowych. I jest, te prace są za każdym razem, przy każdej edycji obecne na wystawach. Zawsze mimo wszystko ta praca ręczna jest ceniona najbardziej. No daje to raz satysfakcję, dwa niepodrabialny jednak mimo wszystko ślad ręki w tej pracy. Podejrzewam, że czy to będzie za edycja następna za dwa lata, za trzy lata, za dziesięć lat, piąta edycja, dziesiąta edycja, to mimo wszystko ta ilość prac wykonanych tradycyjnie zawsze będzie dużo, dużo większa od, now-, od nowoczesnych technik, ponieważ jest to coś niepodrabialnego. Do, do dzisiaj te, weźmy za przykład pieniądze czy matrycę do pieniędzy. Nikt nie robi tego, nie, nie drukuje tego na drukarkach trzy D czy w żaden inny sposób, nie wycina się ich laserowo, pomimo że ta, takie możliwości istnieją, te matryce są robione ręcznie. Od setek lat wszystko to robi się ręcznie, ponieważ to ma swój niepodrabialny wygląd, ślad i, i, i tak jest z grafiką artystycz-, artystyczną. Nie, nieważne ile upłynie e, e, wody w rzece i, i, i ile, ile papieru się po drodze zmarnuje, e, grafika artystyczna będzie zawsze stała ludzką ręką. Nie ma drogi na skróty. W grafice warsztatowej nie ma, nie ma drogi na, na skróty. Jeśli coś wymaga stu godzin pracy, no to trzeba to, to zrobić najlepiej jak się potrafi, a później odbiorca i tak to zauważy i będzie miał różnicę. Nawet jeśli w reprodukcji tego nie widać, to przy zderzeniu bezpośrednim ta różnica jest czytelna, więc no to jest nie, nie do podrobienia, dlatego e, tak ciekawą dziedziną sztuki jest ta grafika właśnie warsztatowa. Ostatnia edycja odbyła się w dwa tysiące szesnastym roku. Była to druga edycja wykonywana w cyklu dwuletnim. Obecnie przechodzimy zmianę i Biennale już będzie troszeczkę w innym cyklu się odbywać. Nie będzie to cykl dwuletni, tylko trzyletni. Nazwa się zmieni na Triennale Grafiki, Międzynarodowe Triennale Grafiki w Łodzi. Dla nas organizacyjnie to ma dać czas, by kolejną wystawę zorganizować i pokazać w dużo lepszej przestrzeni łódzkiej. Dotychczas nasze wystawy odbywały się w, w Fabryce Sztuki na ulicy Tymienieckiego, a konkurs się rozrasta, jest tych prac coraz więcej. Przy obu edycjach prac na wystawie było około stu dwudziestu, więc ten, przy następnej chcielibyśmy to, ten, tą ilość troszeczkę zwiększyć, może do stu pięćdziesięciu, jeśli przestrzeń pozwoli. W każdym razie następna edycja planowana jest na, na, na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i liczymy, że będzie pokazana w przestrzeni już, już tradycyjnej, mającej tradycję łódzką, silnie związanej z łódzkim światem artystycznym, czyli w Ośrodku Propagandy Sztuki w Parku Sienkiewicza.
Na wystawie w Muzeum Fabryki możemy obejrzeć kilkanaście z grupy najważniejszych prac z naszej kolekcji. Jest tutaj między innymi praca, która przy pierwszej edycji została nagrodzona trzecią nagrodą. Jest to linoryt profesora Tomasza Kukawskiego. Są tutaj prace chińskie, italiańskie, drzeworyty, linoryty barwne oraz grafiki, które z pozoru wydają się wykonane w innych, innych technikach, więc będą sporym zaskoczeniem dla oglądających, więc tym bardziej zapraszam. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, jeśli w tym chociaż miał troszeczkę wspólnego z grafiką, z grafiką artystyczną, na pewno będzie zadowolony, a dla osoby, która po raz pierwszy zetknie się z pracami wykonywanymi w grafice artystycznej w technikach już bardzo starych, a nadal kultywowanych, myślę, że to będzie zupełnie miłe zaskoczenie i wspomnienie, które zostanie na dłuższy czas, a być może, miejmy nadzieję, będzie to wspomnienie, które zachęci do odwiedzenia wystawy kolejnej edycji Triennale.